Siemka, z tej strony Franek. Chciałbym Was zaprosić do oglądania pierwszego audiologu na tym kanale. Ten audiolog będzie poświęcony wyjaśnieniu słowa audiolog, audiologia. Wyrazu, wyraz audiologia jest spokrewniony ze słowem audiolog. Audiolog jest to przekazanie informacji przez twórcę do szerszej grupy odbiorców, a audiologia jest to nauka y, medyczna, y, która służy odbieraniu dźwięków ze środowiska przez człowieka. Y, jak wiemy, jeśli to jest nauka medyczna, czyli wiele osób spotyka się z brakiem lub z zaburzeniem tego i czytając na internecie zauważyłem, że w Polsce jest bardzo dobrze to rozbudowane. Jest wiele poradni, ale oczywiście są prywatne i publiczne. Wiele jest kierunków na studiach. Mam nadzieję, że nie przeszkadza Wam to. I taka mała y, dygresja. Jeśli komuś przeszkadza, że Heniuś ma wadę wymowy R, to wiedzcie, że wy też moglibyście to mieć. On się z tego nie przejmuje, niestety nie udało mu się tego zlikwidować. Chodził do logopedy, ale nic mu to nie dało. Naprawdę zważcie też na to, że pewnych barier się już nie da przeskoczyć. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie o mnie i o nas wszystkich. Mamy pomysł na integrację z naszymi widzami. Yy, wszystko w najbliższej przyszłości. Trzymajcie się, cześć.